Wystawa nawiązywała do świata dziecięcych fantazji. Autorką fotografii jest Agata Jaworska-Poguc. Jak sama mówi, pomysł na podjęcie takiego tematu zrodził się z obserwacji jej własnych dzieci, zamiłowania do fotografii. Jak twierdzi Agata Jaworska-Poguc, dzieci są wymagającymi modelami, dlatego do każdego z nich należy podejść indywidualnie.
To było bardzo, <laughs> bardzo ciekawe doświadczenie, bo reagowały bardzo różnie. Począwszy od moich dzieci, które młodszą córeczkę fotografowałam, kiedy była jeszcze bardzo mała i mało co rozumiała, ale synek już niestety sprawiał pewne problemy, bo wiedział, co się dzieje i nie chciał pozować. Natomiast pozostałe dzieci też, może to zależy od wieku, im młodsze dziecko, tym łatwiej było pracować. Zazwyczaj pytałam się o ulubione postaci z bajek, żeby spróbowały je naśladować, bądź no, coś w tym rodzaju. I starały się, a to w jakiś Superman albo księżniczkę naśladowały, także dało radę.
Podczas otwarcia wystawy chętni mogli wziąć udział w losowaniu, która zostanie wykonana przez autorkę wystawy.